Dlaczego zużywamy coraz mniej węgla? No oczywiście rośnie nam udział O Z E w, w miksie energetycznym. Mamy coraz więcej paneli fotowoltaicznych, coraz więcej wiatraków, mimo że rząd wstrzymał, wstrzymał inwestycje w, na dwa lata w nowe elektrownie wiatrowe, to jednak te, które zdążyły już powstać, produkują więcej energii. Do tego dochodzą wysokie ceny C O dwa, które też prowadzą do wypierania energetyki węglowej przez inne źródła. To wszystko ma oczywiście wpływ na możliwości finansowe spółek węglowych i niestety koniunktura międzynarodowa też sprawia, że rozpadają ceny węgla importowanego, a rosną ceny węgla krajowego. No, wydobywamy węgiel coraz drożej, z coraz głębszych pokładów, on jest coraz gorszej jakości i to sprawia, że na przykład ciepłownie wybierają węgiel importowany w dużej mierze, bo on ma mniej siarki, ma y, większą wartość opałową, a polskie kopalnie nie są w stanie tego węgla wysokiej jakości dostarczyć w wystarczającej ilości. Więc w przyszłym roku, być może za dwa lata, trzeba będzie pomyśleć, co dalej. Teraz spółki węglowe jeszcze mają pieniądze, znaczy Polska Grupa Górnicza, ale będzie w przyszłym roku przypada termin spłaty obligacji. W przyszłym roku, za dwa lata i wówczas trzeba będzie wygospodarować pieniądze na spłatę tych obligacji, jest kilkaset milionów złotych. No i trzeba będzie pomyśleć, co robić z kopalniami, które są coraz bardziej nierentowne. Wiadomo, że część kopalni jest bardzo rentowna, część kopalni jest nierentowna. Niestety restrukturyzacja spółek postępuje bardzo, restrukturyzacja kopalń postępuje bardzo powoli. Potrzebny jest nowy motywacyjny system płac, który uzależniałby wysokość pensji od wyników osiągniętych przez daną kopalnię. Na to się związkowcy nie chcą zgodzić, bo wówczas gołym okiem byłoby widać, że część kopalń po prostu nie jest w stanie zapłacić górnikom tyle, ile by chcieli i górnicy głosowaliby nogami, uciekając z tych kopalń do tych lepszych. Wówczas kopalnie nierentowne trzeba byłoby szybciej zamykać, a na to związkowcy się nie chcą zgodzić. Ale to jest prędzej czy później, to prędzej czy później nastąpi, to jest nieuchronny proces. Znaczy nie ma żadnych powodów, żeby polskie górnictwo szło inną ścieżką niż górnictwo brytyjskie czy niemieckie, które w taki właśnie sposób odbiło się od ściany i po próbach utrzym-, sztucznego utrzymywania go na powierzchni rządy, czy to w Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher, czy to w Niemczech w latach siedemdziesiątych, no po prostu zdecydowały się rozpocząć jego bardzo długą i bolesną restrukturyzację.
I mm, zamykać nierentowne kopalnie stopniowo. Wydaje mi się, że rząd zdaje sobie z tego sprawę, no co innego mówi, co innego robi, bo robi, mówi, jak to górnictwo jest ważne, jak to będzie je wspierał i jak to węgla nam jeszcze starczy na wiele lat, a jednocześnie no, ten rząd zamknął więcej kopalń niż jakikolwiek wcześniejszy.
Od ten rząd możemy.
Przed ten rząd mówi, że wspiera górnictwo, mówi, jak węgiel jest ważny i pewnie rzeczywiście w to wierzy, no ale jednocześnie chcąc nie chcąc musiał zamknąć więcej kopalń niż jakikolwiek poprzedni rząd od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, od czasów Jerzego Buzka. Zamknięto cztery kopalnie, de facto pięć nawet. Zależy jak liczyć. Więc ten rozdźwięk między chcieństwem a możliwościami będzie się pogłębiał. W ciągu najbliższych czterech pięciu lat nie unikniemy dyskusji o zamykaniu kolejnych kopalń. Trzeba będzie to zrobić. A w dwa tysiące trzydziestym roku myślę, że zostaną trzy cztery najlepsze kopalnie i to będzie tyle. To będzie już tyle, co zostanie z polskiego górnictwa.